Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z Love Sickiem. Jak wczoraj mogliście zobaczyć, był odcinek z tylko współlokatorów, także dzisiaj lecimy z inną historią, żeby za bardzo się nie powtarzać. Jeszcze nie jestem przekonana do tego, co chciałabym nagrać, ale chyba na sto procent nagram Bal Wampirów, ponieważ, um, tak powiem, pokrótce, życie na bogato, nawet nie chcę mi się na to patrzeć. Tych dwóch nie mogę zacząć. Księżniczka Lena już mi jakoś przeszła. Piękny detektyw to jest po prostu dno, którego nie chcę sięgać. A wiem, że bardzo chcecie, żebym sięgnęła, więc um, w najbliższym czasie może tak, może nie, nie wiem, nie chcę. Yy. Ukończyli Księżniczka Dianę. Jak fajnie. A tu mamy ile odcinków? czternaście, czyli jeszcze nie. Mhm. No dobra. Mm. Musiałam się napić kawy. Wiecie co? Nie jestem zdecydowana. Może wiem, co zrobię. Poczekajcie sekundkę, a się przekonacie. Tego się nie spodziewaliście, prawda? Ostatnio do tej, yy, do tego koła została dodana yy, mała aktualizacja, więc włączyłam dźwięk i zobaczycie, co się wydarzy. Dźwięk jest po prostu fenomenalny. <laughs> Więc, no cóż. Uff, w związku z tym, że nie mogę się zdecydować, chyba będziemy korzystali z tego koła e, przy każdym odcinku. I... Dobra, losujemy, losujemy. No, losuj się. O. Jakieś bąbelki słychać, no proszę. Nie wiedziałam. I... Nie. Nie. Nie, tylko nie życie na bogato. Ludzie, co żeście mi zrobili? Ręce mi opadły, ale obiecałam. Więc dziś życie na bogato. Jak widzieliście, padło na życie na bogato. Wcale nie jestem szczęśliwa, ani zadowolona z tego powodu. W ogóle jestem... Mm, dobra, zaczynamy, zanim zbulwersuję się w stu procentach. Dobra, gramy. Gramy, gramy. Siedzisz na ławce przy pianinie, obejmując ram- ramionami kolana. Z przykrzywioną głową obserwujesz, co dzieje się za oknem. Wydarzenia ostatnich dni zupełnie rozłożyły cię emocjonalnie, a nawet zmęczyły fizycznie. Mimo to jesteś szczęśliwa. Hm. Nie ulega wątpliwości, że wszystkie te intymne chwile, które przeżyłam u boku Blake'a, były jedynymi z najwspanialszych w moim życiu. Mimo że nie przeżyliście wszystkiego, to ci wystarcza. Twój chłopak był okropnym człowiekiem, skoro ci yy, cię zaniedbywał. <laughs> A co z tymi perwersyjnymi zabawami w sekretnym pokoju? One tylko czekają, aż będę miała na nie ochotę. Ręce, wszystko pada, po prostu włosy mi zaraz z głowy spadną, jak nie, nie po prostu...
Ja nie wiem, ja chyba muszę leżeć do nagrywania tych odcinków. <clears throat> Czy zdecydowałam już, że to zabawa dla mnie? Potrzebuję więcej czasu. A jeżeli się na to zdecydujcie, wiedzcie, że odcinek będzie osiemnaście plus, w sensie tylko od osiemnastu lat. Nie będzie możliwości, że ten film nie jest dla dzieci, tylko to będzie totalnie osiemnaście plus, nie w tytule, tylko zablokuję YouTube'owo, nie? Wiadomo. Choć samo w sobie jest to ciekawe i ekscytujące, linia pomiędzy przyzwoleniem a uległością jest dla mnie wciąż niejasna. To znaczy, jasne, to wszystko jest bardzo ekscytujące, ale z drugiej strony, skoro zgadzam się, by facet mnie związał i pomiatał mną w łóżku, czy to znaczy, że nie jestem taką feministką, za jaką się miałam? Nie warto być feministkami, bo mają dosyć złą opinię publiczną. Muszę trochę przystopować, żeby naprawdę dobrze to przemyśleć. Poza tym, chociaż Blake bardzo mnie pociąga, zdaję sobie sprawę z tego, że nie mogę wieść takiego życia. To nie jest moje miejsce na ziemi. Pozostanie, pozostanie tutaj będzie się równało ucieczce od rzeczywistości. Muszę wrócić do swojego starego życia, chociaż chwilowo legło ono w gruzach. Zbyt długo płynęłam z nurtem. Czas przejąć kontrolę nad własnym życiem, nawet jeśli będzie to bardzo trudne. Zapytaj Ari, swojej koleżanki z... Która to jest seria, bo już nie pamiętam, tylko Współlokatorzy. Ona zaczyna nowe, niezależne życie. Powie ci, jak to jest. <clears throat> Co powinnam zrobić najpierw po powrocie do domu? Yy, zerwać z Adrianem, to jest pierwsza rzecz. Cała ta sytuacja uświadomiła mi, że życie jest krótkie i niczego nie można zakładać z góry. Nie mam ochoty spędzić ani chwili dłużej w związku, który mnie nie satysfakcjonuje i nie pozwala mi zaspokoić moich potrzeb. Wydawało mi się, że twoje podstawowe potrzeby fizjologiczne to jest yy, jedzonko, spanko, myćko, tam wiadomo, potrzeby toaletowe są zaspokojone, więc chyba najważniejsze już masz z głowy. Reszta potrzeb jest poboczna, moja droga. Chyba że masz jakiś problem, to wtedy są specjalni ludzie od tego, psycholodzy, wiadomo. W głębi duszy chciałabyś móc spędzać z Blake'iem jeszcze kilka dni, z dala od zgiełku tego skomplikowanego świata. Świata, który zupełnie wykoleił się w dniu, kiedy odeszła twoja matka. A. Jeśli chcę, by Blake wyszedł z tej całej draki bez szwanku, niespoko- nie niepokojony przez władze i ludzi, którzy mnie ścigają, musimy jak najszybciej ułożyć jakiś plan działania. Do głowy przychodzi mi tylko jeden sposób. Blake musi zażądać okupu i jak najszybciej ulotnić się z tego stanu. <clears throat> Aha. Ale to oznacza, że mogę go już nigdy więcej nie zobaczyć. Zeskakujesz z ławki i zaczynasz krążyć po mieszkaniu. Po pomieszczeniu. Już źle przeczytałam, a już, takie, już miałam takie... Jakie mieszkaniu, skoro jesteście w domu? <laughs> Mój błąd. Wszystkie te rozmyślenia sprawiły, że stałaś się jednym wielkim kłębkiem nerwów. Zawsze to określenie mnie bawiło, bo sobie wyobrażałam tu taką kulkę, co po pustyni latają, yy, takie wiecie, skrzak, takie krzaczkowe kulki i one tak, takie kłębki są, co one są zdenerwowane i tak skaczą na wietrze. Im dłużej o tym myślę, tym bardziej wydaje mnie się, że koniec końców wszyscy w jakiś sposób skorzystają. Blake dostanie pieniądze, tata będzie mógł wykorzystywać medialny rozgłos, żeby poprawić swój publiczny wizerunek. Ale co ze mną? Co ja będę z tego mieć? Lekcja na przyszłość? Zerwiesz z Adrianem? Zaczniesz nowe życie? <clears throat> Chyba że... Już się boję.
Kiedy do głowy wpada ci błyskotliwy pomysł, podskakujesz do góry z radości. Podekscytowana wybiegasz z salonu na poszukiwanie Blake'a. Jak widać, jest to dużo lepszy pomysł, skoro postanowiłaś podzielić się z nim z Blake'iem. Intuicja dobrze ci podpowiada, że zastajesz Blake'a w jadalni. Właśnie parzy sobie kawę. I już zapomniałam, jak wygląda ten dom. Blake, musimy pogadać. O czym? Chcę się osobiście zaangażować w tę grę. Nie mam pojęcia, o czym mówisz, też się zastanawiam. Chcę uczestniczyć w negocjacjach o mój okup. Czekaj chwileczkę, czy chcesz wymusić pieniądze od własnego ojca? Co? Ty wariatko! To jest okropne. Najgorsze właśnie wykorzystywanie własnej rodziny. <coughs> Można tak powiedzieć. <clears throat> Może lepiej nie? Skąd ta nagła zmiana? Napiję się aż z tego wszystkiego? <clears throat> Ach, w końcu zrozumiałam, że to on wpakował mnie w tę paskudną sytuację. <clears throat> Aha, czyli to paskudna sytuacja, tak? Coraz więcej rzeczy mi zabraniasz. Co się dziwisz? Taka sytuacja. Blake przyciąga cię do siebie i obejmuje cię w talii. Jesteście teraz tak blisko siebie, że czujesz w nozdrzach jego znajomy, męski zapach. Co w niego wstąpiło? Nigdy nie sądziłam, że lubi się przytulać. Ale w ogóle mi to nie przeszkadza. Tak, bardzo paskudna. Zostałam porwana, pamiętasz? Tak czy inaczej, wiem już, że jestem tu przez mojego ojca. Najpierw wszedł w konflikt ze swoim biznesowym rywalem, a potem wyrzucił mnie z domu. Równie dobrze mogę na tym jakoś skorzystać. Tak dobrze czuję się w jego objęciach. Po raz pierwszy w życiu mam wrażenie, że ktoś o mnie dba i się o mnie troszczy. A jeszcze odcinek temu, czy jeszcze wcześniej miałeś go za brutala, porywacza kobiet, wykorzystujący kobie- wykorzystującego kobiety. Nie mogę się wysłowić, masakra. Jesteś jeszcze gorsza niż Colin. Z serii Tylko Współlokatorzy, który zachowuje się, jakby był na huśtawce, a ty to nie wiem, jesteś na chyba karuzerii, nie huśtawce. <clears throat> Cóż, mogę rzec, jestem pod wrażeniem twojej przebiegłości i oportunizmu. Nigdy nie sądziłem, że jesteś tego rodzaju osobą. Oportunizm. Postawa polegająca, Jezus Maria, ile reklam. Polegająca na rezygnacji z ogólnie przyjętych zasad lub sposobów postępowania w celu odniesienia korzyści wynikających z adaptacji do powstałych okoliczności sytuacji. O ile koniunkturalizm kojarzę, to oportunizm? A, że skorzystasz na y, tym, na negocjacjach z ojcem. Dobra. Spoko. Zaimponowałam Blake'owi, aż trudno w to uwierzyć. Zrobię na nim jeszcze większe wrażenie, no jakże mogłabym sobie odpuścić. Pieniądze z okupu mogą mi dać finansową niezależność od ojca. Jeśli po powrocie do domu nie wszystko się między nami ułoży, dzięki tej gotówce przynajmniej będę mogła zrobić co zechcę. Może wyprowadzę się na drugi koniec świata i zacznę nowe życie? Nie wiem, po prostu lubię mieć różne opcje. Od kiedy? Hmm.
Bardzo rozsądnie. To może pogadamy o kwotach? Jak najbardziej. Mnie interesują tylko i wyłącznie te wysokie. Jak sądzisz, ile twój ojciec dał, byłby skłonny zapłacić za twój bezpieczny powrót do domu? Najwyższa kwota, jaką tata mógłby zapłacić, to... Oczywiście, że dziesięć milionów, jesteś jego córeczką. Imponująca suma. Jestem jego jedynym dzieckiem, a przynajmniej jedynym ślubnym dzieckiem. Dopuszczasz inną możliwość? To kolejna sytuacja, kiedy mówisz szybciej niż myślisz. Żałujesz tych słów, gdy tylko opuszczają twoje usta, ale w tym konkretnym momencie po prostu chcesz dopiec ojcu. Dobrze, a jaką część tej sumy chcesz zachować dla siebie? Jaką powinnam zgarnąć dla siebie? dwadzieścia procent, zawsze najmniej. Jesteś pewna? To mi powinno wystarczyć. Po co więcej niż dwa miliony? Ja za dwa miliony to byłabym ustawiona przez kilka lat. Chociaż pewnie tak mi się tylko wydaje. Dajcie znać, co wy byście zrobili, gdybyście mieli dwa miliony do wykorzystania. Ja bym zapewne odłożyła na konto i tak sobie powolutku żyła, nie? Opłacamy czynsz w mieszkaniu, idę sobie do sklepu, kupię sobie czekoladę, zjem sobie czekoladę, kupuję sobie na miesiąc H B O, oglądam sobie filmy, już więcej nie, nie ten, nie wykupuję, bo tak naprawdę nie lubię oglądać za bardzo telewizji, a chciałabym obejrzeć Grę o Tron, mimo iż zdaję sobie sprawę z tego, że spieprzyli po całości ostatni sezon. To wiem. <clears throat> Byłam na bieżąco z nowinkami z tego świata, mimo że absolutnie nie wiem, o co chodzi. Okej. Posłuchaj, to ja będę musiał zmierzyć się z konsekwencjami, więc nie mogę przystać na nic innego jak podział fifty fifty. Mhm. Blake zaczyna skubać płatek twojego ucha i w jednej chwili kuźwa. Niechcący palcem dotknęłam. W porządku, podział fifty fifty brzmi uczciwie. Najwyższy czas przejść do interesów. Blake wstaje i wychodzi z jadalni. Kiedy wraca, w jednej ręce niesie telefon, a w drugiej coś, co wygląda jak pilot od telewizora. Tu mam telefon i urządzenie do zmiany głosu. Myślałam, że tutaj telefony nie działają. To telefon satelitarny. Działa niezależnie od naziemnych wież telekomunikacyjnych. Zamiast tego wykorzystuje satelity, jak sama nazwa wskazuje. Jesteś gotowa? <clears throat> Aż sama zaczynam się denerwować. Co się dzieje? Blake podaje ci telefon. Przez chwilę wahasz się, a w-, ale w końcu bierzesz głęboki wdech i wykręcasz numer do swojego ojca. Kiedy w głośniku słyszysz sygnał połączenia, trudno ci zachować spokój. Aż w końcu... Halo? Już zapomniałam, jak on wygląda. Od pierwszego odcinka trochę minęło. W telefonie odzywa się znajomy głos twojego ojca. Czujesz nagły przypływ mieszanych uczuć, mimo to starasz się zachować milczenie. Witam, panie Richard Palmer. <laughs> Nie wiedziałam, że tak się nazywa. Palmer? Prawie jak palma, margaryna. Miło pana poznać.
Przetworzony przez urządzenie głos Blake'a brzmi zupełnie inaczej. Głęboko i robotycznie. Głębokie głosy są fajne, robotyczne nie. Przepraszam, czy my się znamy? Pan nie wie, kim jestem i lepiej, żeby tak zostało. Ale mam coś, co może pana zainteresować. Pańską córkę. I teraz ojciec wyjeżdża, opowiada, chwała ci Bogu, ile ci zapłacić, żebyś mi jej nigdy nie zwracał. <laughs> Zapada cisza, podczas której Richard stara się przetrawić, co właśnie usłyszał. Kiedy się w końcu odzywa, cedzi słowa przez zęby, a jego głos kipi z wściekłości. Przysięgam, że jeśli ją tkniesz, znajdę cię i osobiście dopilnuję, żebyś umarł w męczarniach. Raczej wyzwolił twoją córkę z wszystkich węzłów przeszłości. Ale żem pięknie to ujęła w słowa. Spokojnie, Richardzie. Lucy jest cała i zdrowa. Ocaliłem ją przed pańskim rywalem w interesach, który za panem nie przepada i planował ją porwać. Ach. <clears throat> Twój ojciec przez chwilę milczy, najwyraźniej rozważając dalszy rozwój tej sytuacji. Ile chcesz? Podaj dowolną kwotę, zapłacę. Proszę, nie chcę, żeby coś się stało mojej jedynej córce. Chcę z nią porozmawiać. Muszę wiedzieć, że nic jej nie jest. Czujesz w przełyku wielką gulę, gdy Blake przekazuje ci telefon bez urządzenia zmieniającego głos. Ona słucha. Może pan do niej mówić. Lucy, kochanie, bardzo cię przepraszam. To pierwszy raz, gdy rozmawiasz z ojcem od czasu waszej wielkiej kłótni. Ty nigdy chyba nie miałaś wielkiej kłótni, że nazywasz waszą maleńką sprzeczkę yy, wielką kłótnią. Jest tak wiele rzeczy, o których chciałabyś mu opowiedzieć. Ale co mam mu teraz powiedzieć? Zapewnię go, że nic mi nie jest, nie będę mu wypominał błędów. Tego się nigdy nie robi. Nic mi nie jest, tato. Och, dzięki Bogu, martwiłem się o ciebie. Posłuchaj mnie, sprowadzę cię bezpiecznie do domu. Obiecuję, o nic się nie martw, dobrze? Z tego co wiem, twoje yy, ciało martwi się raczej o brak, o brak Blake'a, więc no tam będziesz miał dosyć ciężką sytuację, tatusiu, żeby mi wszystko zapewnić. <laughs> To wszystko bardzo urocze, ale czas minął. Słuchaj, nie będę się w to angażować władz. Zamierzam zapłacić, powiedz tylko ile. Chcę jednak, żeby moja córka wróciła jutro do domu. Podoba mi się taki układ, Richardzie. Im szybciej, tym lepiej. Blake podaje czas i miejsce odbioru pieniędzy i jutrzejszego dnia. Richard natychmiast przystaje na wszystkie warunki, mężczyźni się dogadują, po czym Blake się rozłącza. Nawet nie próbował negocjować kwoty. Być może świadomość tego, że słucham, wzbudziła u niego poczucie winy. Łatwo poszło i bardzo szybko. Uczcijmy to, szczególnie, że to twój ostatni wieczór w tym domu. Dobrze. Co konkretnie masz na myśli? Przebierz się w jakąś ładną sukienkę. Spotkamy się przy basenie. Uuu, ostrożność widzę idzie na bok. Aż po prostu się nie mogę doczekać. Jutro wrócę do domu. Co za słodko-gorzkie zakończenie. Nie lubię sosów słodko.